Witajcie, zaprezentuję teraz jeden z mniej znanych węzłów, węzeł rozbójników. Wiążemy go najczęściej podczas cumowania, na jakiejś belce, przy knadze. Pierwotnie służył do, do przywiązywania koni. Jak go wiążemy? Składamy sobie linę na pół, tworząc pętlę. Przykładamy pętlę do naszej belki. Owijamy dookoła krótszym końcem liny. Tak możemy sobie tą pętlę trochę zmniejszyć, żeby było łatwiej. Następnie dookoła pętli i z powrotem w naszym kierunku. Składamy linę na pół i przekładamy przez naszą pierwszą pętlę. Następnie końcówką pracującą zaciskamy cały węzeł. Zaleta węzła rozbójników jest taka, że jeżeli dobrze się przyjrzymy, nie widać tutaj żadnego przełożenia dookoła. Co za tym idzie, nie zablokuje on się nam, kiedy będziemy chcieli go rozwiązać. A rozwiązanie jest banalnie proste. Wybieramy po prostu tą pętlę i on całkowicie sobie spada. Węzeł rozbójników.